Stoisz w jaskrawym świetle neonów, kolejka prawie się nie rusza. Twój bagaż podręczny staje się coraz cięższy z każdym krokiem. Nagle pracownik TSA podnosi rękę. Nieagresywnie, wystarczająco, by cię zatrzymać. Jego wzrok nie odrywa się od twoich rąk, gdy sięgasz po portfel. Wahasz się tylko przez jedną sekundę. I właśnie wtedy uwaga się zmienia. Nie zrobiłeś nic złego, nie złamałeś żadnej zasady, ale na lotniskach wahanie często jest interpretowane jako wina. Czego większość starszych podróżnych nie wie, to istnieją prawa, które mają cię chronić, ale żadne lotnisko nigdy samo z siebie ich nie zaoferuje. A jeśli ich nie znasz, może cię to kosztować setki dolarów, opóźnione loty i ciche upokorzenie. Lotniska nie zostały zaprojektowane, by być przyjazne. Zostały zaprojektowane, by być efektywne, przewidywalne i dochodowe. W ciągu ostatniej dekady organy bezpieczeństwa i linie lotnicze po cichu zmieniły swoje systemy. Więcej automatyzacji, więcej algorytmów, mniej ludzkich wyjaśnień. Zasady się zmieniają, ale tabliczki nie. Wytyczne istnieją, ale nikt ich nie ogłasza. Dla starszych podróżnych tworzy się tu idealna pułapka. Są bardziej skłonni poruszać się wolniej, bardziej skłonni do podwójnego sprawdzania dokumentów, bardziej skłonni do zadawania uprzejmych pytań, zamiast stawiać opór. I system to zauważa. Funkcjonariusze ochrony są szkoleni do obserwowania mikrozachowań, nie tylko dokumentów. Pracownicy bramek są pod presją, by egzekwować ograniczenia rozmiaru, opłaty i kolejność wejścia na pokład, często bez wyjaśniania alternatyw, które prawnie ci przysługują. Więc jeśli zasada działa przeciwko tobie, jest natychmiast egzekwowana. Ale jeśli zasada mogłaby cię chronić, priorytetowa pomoc, uznaniowość, wyjątki, pozostaje niewspomniana, chyba że o nią zapytasz. Dlatego dwóch pasażerów z tym samym bagażem może stać przy tej samej bramce i tylko jeden z nich zapłaci opłatę. Różnica to nieszczęście, to wiedza. Kiedy funkcjonariusz pyta, czy mogę zobaczyć pański paszport? Nie pytają tylko o dokument. Obserwują, jak reagujesz. Czy twoje ręce się wahają? Czy odwracasz wzrok? Czy wyjaśniasz zbyt wiele? Większość starszych podróżnych myśli, że bycie uprzejmym oznacza bycie szczegółowym, więc gdy zostaną zapytani, jak długo pan pani zostanie, odpowiadają: cóż, myślałem, że może 10 dni, ale moja siostra powiedziała, że mogłabym zostać dłużej, jeśli.
To jest moment, w którym ton się zmienia. Oto zapomniane prawo. Nie musisz uzasadniać swojej podróży, tylko odpowiedzieć na pytanie. Krótka odpowiedź, taka jak 10 dni, wakacje, nie jest niegrzeczna, jest poprawna. Funkcjonariusze mają już na ekranie twoje dane lotu, bilet powrotny i historię podróży. Prawdziwym celem tych pytań jest sprawdzenie, czy twoje słowa i zachowanie zgadzają się z tymi danymi. Im dłużej mówisz, tym więcej dajesz systemowi okazji, by cię oznaczyć. Cisza, klarowność i spokój chronią cię bardziej niż uprzejmość kiedykolwiek. Przy bramce najdroższy błąd często jest najcichszy. Twój bagaż podręczny wygląda normalnie, pasował w zeszłym roku, pasuje w domu, ale dziś zasady są inne. Większość linii lotniczych egzekwuje teraz zasadę 22 9 cali, wliczając kółka i uchwyty. Nie tylko materiałową obudowę, dodatkowy cal na dole, kółka, których nigdy nie mierzyłeś. One się liczą. Oto zapomniane prawo, którego wielu seniorów nie zna. Nie jesteś zobowiązany do oferowania swojego bagażu do sprawdzenia. Jednak wielu podróżnych właśnie tak robi. Wkładają torbę do metalowego wzornika tylko, żeby sprawdzić. Kiedy tylko dotknie on tej ramki, decyzja nie należy już do ciebie. Nowe skanery przy odprawie i przy bramkach potrafią automatycznie wykryć rozmiar i wagę. Jeśli twój bagaż przekracza limit, nawet o pół cala, zaświeci się na czerwono, a opłata pojawi się natychmiast 35, 50, czasem 100 dolarów. Seniorzy są częściej celem nie ze względu na wiek, ale dlatego, że uprzejmość działa jak zgoda. Wiedza o tym, kiedy nie wychodzić naprzód, może zaoszczędzić ci więcej niż jakiekolwiek ubezpieczenie podróżne. Większość podróżnych uważa, że pracownicy bramki jedynie egzekwują zasady. Tego, czego nie wiedzą, to to, że niektóre opłaty tworzą zachęty. Jeśli bagaż podręczny musi zostać nadany przy bramce, ta opłata nie znika w systemie. W wielu liniach lotniczych jest śledzona. Wskaźniki wydajności, cele zgodności, czasem nawet małe prowizje. Dlatego zauważysz coś dziwnego. Miękka czarna torba, trzymana blisko nogi, przechodzi kontrolę. Usztywniona walizka, pewnie postawiona na podłodze, przyciąga uwagę. Oto zapomniane prawo dla starszych podróżnych. Możesz prosić o wsparcie i pierwszeństwo, nie płacąc za to.
Linie lotnicze są zobowiązane do zapewnienia odpowiedniej pomocy starszym pasażerom na żądanie, pomoc w mobilności, wcześniejsze wejście na pokład, dodatkowy czas, ale nie są zobowiązane do proaktywnego oferowania tego. I jest jeszcze jedna cicha zasada. Jeśli spóźniłeś się z powodu opóźnień na lotnisku, a nie z własnego zaniedbania, nadal możesz być uprawniony do zmiany rezerwacji lub ochrony. Zautomatyzowane systemy czasem usuwają twoje nazwisko, zanim dotrzesz. Agent ludzki może to cofnąć, ale tylko jeśli się zgłosisz. Cisza kosztuje. Pytania, spokojnie i wcześnie, często nie. Wyobraź sobie dwóch podróżnych stojących przy tej samej bramce. Oboje mają ponad 60 lat. Oboje mają tę samą grupę boardingową. Oboje mają podobne torby. Jeden z nich nerwowo podchodzi, wkłada torbę do metalowej ramki i czeka. Wyświetlacz świeci na czerwono. Pojawia się czytnik kart. Opłata jest niepodlegająca negocjacjom. Drugi podróżny czeka. Wchodzi na pokład, gdy jego grupa zostanie wezwana. Bez ramki, bez dyskusji, bez opłaty. Różnica to nie nastawienie, to nie szczęście, to świadomość. Wyobraź sobie teraz, że spóźniasz się na przesiadkę o minuty. Jeden podróżny akceptuje automatyczną wiadomość. Zostałeś usunięty. Siada, przytłoczony i kupuje nowy bilet. Drugi zadaje proste pytanie. Czy może pan, pani sprawdzić, czy to opóźnienie kwalifikuje się do objęcia ochroną? Jeden odchodzi sfrustrowany i biedniejszy o setki dolarów. Drugi zostaje po cichu przeniesiony na inny lot. Lotniska nagradzają pewność siebie, zwięzłość i wiedzę, karzą wahanie, zwłaszcza gdy wygląda ono na uległość. Dobra wiadomość jest taka. Ochrona siebie nie wymaga konfrontacji, wymaga przygotowania. Zacznij od małych rzeczy. Noś przy sobie przenośną wagę do bagażu, $10 może zaoszczędzić ci 100 przy bramce. Wybieraj torby oznaczone jako zgodne z aktualnymi przepisami linii lotniczej, a nie tylko rozmiar bagażu podręcznego. I pamiętaj, kółka i uchwyty się liczą. Trzymaj powerbanki poniżej 100 Wh i upewnij się, że każdą baterię smart walizki można wyjąć. Opóźnienia w kontroli bezpieczeństwa często wynikają z elektroniki, której nie da się włączyć na żądanie. Przed podróżą przygotuj dwie lub trzy krótkie, neutralne odpowiedzi. Czas pobytu, cel podróży, plan powrotu. A co najważniejsze, użyj tego zdania. Czy macie Państwo dostępną pomoc dla starszych pasażerów? To jedno pytanie może odblokować wcześniejsze wejście na pokład, pomoc w mobilności i dodatkowy czas. Bez opłat.
Uprzejme, bezpośrednie zapytania aktywują prawa, których system nie będzie promował. W miarę jak technologia lotniskowa staje się bardziej rygorystyczna, ludzka uznaniowość staje się rzadsza. Ci, którzy się przygotują, będą podróżować gładko. Ci, którzy tego nie zrobią, zapłacą. Lotniska nie działają na zasadzie życzliwości, działają na zasadzie zasad i tego, co o nich wiesz. Jako starszy podróżny nie jesteś obciążeniem, jesteś chroniony, jeśli zdecydujesz się skorzystać z tych środków ochrony. Wiedza przekształca wahanie w pewność siebie, a pewność siebie sprawia, że twoja podróż jest spokojna. Jeśli to ci pomogło, udostępnij to komuś, kto podróżuje samotnie lub czuje się zestresowany na lotniskach. I zasubskrybuj, aby poznać zasady, których nikt nie ogłasza, ale każdy egzekwuje.